Jesteśmy tu dzisiaj, aby się modlić. Podniesiemy nasze serca, nasze głosy i naszą wiarę do Pana Wszechmogącego, gdy wejdziemy w ostatni miesiąc roku, grudzień. Przypomina nam się dobroć, wierność i miłosierdzie naszego Boga, który przenosił nas przez każdy sezon. Jest to czas, aby się zastanowić, podziękować i ustawić siebie za błogosławieństwa, które przygotował dla nas dzisiaj. Zapraszam do przyłączenia się do mnie w potężnym duchu. Ta modlitwa ogłosi Bożą łaskę nad Twoim życiem, Waszą rodziną i Twoją przyszłością. To nie jest tylko kolejna modlitwa. To boski moment, aby dostosować Twoje serce do woli Bożej, uwolnić każdy ciężar i otrzymać pełnię Jego obietnic na ten sezon. Gdziekolwiek jesteś, w domu, w samochodzie lub w pracy, powiedzcie w wierze. Uwierzymy, że Bóg ma zamiar zrobić niezwykle obficie, przede wszystkim moglibyśmy zapytać lub sobie wyobrazić. Przygotujmy nasze serca, gdy wkraczamy w obecność. Król Królów ogłasza swoją chwałę i szuka Jego błogosławieństwa w tym cennym miesiącu grudnia. Przygotuj się do doświadczenia Jego władzy, pokoju i Jego przepisu, jak nigdy dotąd. Módlmy się. Chwalebny i suwerenny Bóg, przychodzimy przed Wami w uwielbieniu tego, kim jesteś. Jesteście Stwórcą nieba i ziemi. Jesteś tym, który mówił światło i oddychałeś życiem w człowieka. Jesteś Alfa i Omega, początek i koniec. Nie ma nikogo takiego jak Ty, nikt, kto się z Tobą porównuje, gdy wchodzimy do tego. Gdy docieramy do końca roku, z dumą podnosimy Wasze imię wysoko powyżej każdej okoliczności, każdym osiągnięciu, każdej walce i każdej nazwie w niebie i na ziemi. Byłeś wierny, Panie, od stycznia do teraz. Kiedy burze życia zagroziły, że nas przytłoczą, byłeś naszą tarczą. Kiedy przechodziliśmy przez doliny niepewności, byłeś naszym przewodnikiem. Jesteś naszym schronieniem i naszą siłą. Jesteś bardzo obecną pomocą w kłopotach. Deklarujemy. Wielka jest Twoja wierność. Dziękuję za niezmienną miłość. Łaska jest wystarczająca, a miłosierdzie, które podąża za nami wszystkie dni naszego życia, jest obietnicą. Grudzień należy do Ciebie, o Panie, a my poświęcamy w tym miesiącu całkowicie Waszej chwale i celu. Wchodzimy do Twoich bram z okazji Święta Dziękczynienia i Twoimi sądami. Dziękujemy za każdy oddech, który bierzemy, za siłę, aby powstać każdego ranka i za nadzieję, że zakotwicza nasze dusze. Dziękujemy za bycie naszym dostawcą, Jehowy, za zaspokojenie naszych potrzeb, nawet gdy nie mogliśmy zobaczyć, jak. Dziękujemy za uzdrowienie naszych ciał i przywrócenie naszego, zawsze chroniliśmy nasze rodziny. Kiedy czuliśmy się słabi, nosiliście nas. Kiedy poczuliśmy się zagubione, nas znalazłeś. Kiedy byliśmy złamani, naprawiłeś nas swoją delikatną miłością.
Dziękujemy za bitwy, które walczyłeś w naszym imieniu, tymi, które widzieliśmy i tymi, których nie widzieliśmy. Dziękujemy za każdą odpowiedź na modlitwę, każde tak, każde nie i każde czekanie. Uznajemy, że Twoje plany są wyższe niż nasze, Twoje myśli poza naszym zrozumieniem. Nawet pośród prób byłeś tam, kształtujesz nas, uczysz nas i przygotowując nas do większych rzeczy. Dziękujemy za dar tego roku, wyciągnięte wnioski i siłę przetrwania w grudniu. Robimy to z sercami przepełnionymi wdzięcznością, wiedząc, że jeszcze nie skończyłeś z nami. Panie, odważnie przychodzimy przed Waszym tronem łaski, prosząc o wylanie błogosławieństw nad naszym życiem. Żyj w grudniu. Prosimy o boski reset, o Boże, sezon odbudowy i odnowy. Niech każdy obszar naszego życia, który został wyczerpany, zostanie wypełniony do przepełnienia Waszej dobroci i niech każdy suchy niebiański Ojciec, odważnie prosimy o przełom finansowy w tym miesiącu. Domagamy się otwartych drzwi, których żaden człowiek nie może się zamknąć i nalegamy na uwolnienie zasobów z nieoczekiwanych miejsc. Domagamy się Waszej przysługi, abyśmy przejdzieli do przygotowanych dla nas możliwości. Dla tych z nas, którzy są obciążani chorobą, wypowiadamy teraz Twoją moc uzdrawiającą. Przez paski Jezusa deklarujemy całkowitą przywrócenie zdrowia od korony naszych głowy do dusz naszych stóp. Niech w tym miesiącu oznaczono świadectwem Twojej cudownej mocy. Prosimy o pokój w naszych domach, Panie. Spraw, aby każdy duch niezgody, walki i nieporozumień uciekaj na dźwięk Twojego imienia. Zastąp gniew miłością, frustracją na zrozumienie i podział na jedność. Wprowadź odpowiednich ludzi w życie tych, którzy tęsknią za towarzystwem lub uzdrowieniem w związkach i napraw to, co jest zepsute. Panie, w tym sezonie prosimy o jasność i kierunek przejścia. Pokaż nam swoją wolę dla naszego życia. Otwórz nasze duchowe oczy i uszy, aby rozpoznać Twój głos. Niech w grudniu przygotuj się na nowy rok. Rosnąć w wierze. Wejdź w swój cel, który został uznany przez Boga. Ojcze, modlimy się za siebie i otaczających nas ludzi. Dla samotnych jesteś ich najbliższym przyjacielem. Owinąć je w uściski przypomnij, że nigdy ich nie odejdziesz ani nie porzucisz. Dla tych, którzy rozpaczają, prosimy o Twój komfort. Bądź komfortem, który łagodzi ich ból, głos, który szepcze spokoju do zmęczonych serc. Dla tych, którzy walczą, prosimy, abyś im pomógł. Ojcze, Twoje dzieci walczą finansowo. Wyślij boski przepis. Użyj nas jako instrumentów swojego błogosławieństwa. Dajemy hojnie potrzebującym. Modlimy się, aby chory Pan uwolnił waszą uzdrawiającą moc. Modlimy się, abyś dotknął każdej komórki, każdego narządu i każdego systemu w ich ciałach i przywrócił je do zdrowia. Mówimy nad nimi w imię Jezusa. Modlimy się za naszych przywódców, zarówno duchowych, jak i rządowych. Daj im mądrość, uczciwość i serce do służenia. Poprowadź ich w podejmowaniu decyzji, które Cię szanują i błogosławi wasz lud. Panie, modlimy się za Kościół. Niech wasz lud powstanie jako światło w ciemności, latarnia nadziei dla wolnego świata. Grudzień potrwa miesiąc, w którym dusze są zbawione, w którym Ewangelia głosi odważność i gdzie Twoje imię jest uwielbione. Ojcze, stoimy na autorytecie Twojego słowa i oświadczamy, że grudzień będzie miesiącem cudów. Oświadczamy, że każda obietnica, którą wypowiedziałeś nad naszym życiem, dojdzie. Oświadczamy, że w tym miesiącu oznaczono radością, przełomami i boską przysługą. Przychylność nieutworzonej broni przeciwko my będziemy prosperować. Każdy plan wroga jest unieważniony i pokonany przez moc imienia Jezusa. Dokonujemy, że jesteśmy pobłogosławieni w mieście i na polu, pobłogosławieni, kiedy przychodzimy i pobłogosławieni, kiedy odchodzimy. Nasze rodziny są pokryte krwią Jezusa, a nasze domy są sanktuariami pokoju i radości. Jak kończy się w tym roku, zobaczymy dobroć Pana w krainie żywych. Wejdziemy do dwa tysiące dwudziestego piątego R. Z śmiałością, pewnością siebie i świadectwem, które deklaruje, że to jest Pana. Wiemy, że jesteś cudowny, Panie. Dziękujemy za wysłuchanie naszej modlitwy. Wiemy, że jesteś wierny odpowiedzieć i ufamy w Twoim czasie i sposobach. Kiedy zamykamy ten czas modlitwy, prosimy o pieczęć każde słowo wypowiedziane zgodnie z Twoją wolą. Pozwól Twojej obecności z nami przez cały ten miesiąc. Niech Wasz pokój strzeże naszych serc i umysłów. Niech Wasza radość będzie naszą siłą i niech Wasza miłość przepełniła się w nas i przez nas. Ojcze, pobłogosław nasze rodziny i bliskich. Pobłogosław dzieło naszych rąk. Pobłogosław nasze przyjście i odchodzenie. W grudniu doświadcz Boga w głębszy, potężniejszy sposób. Dajemy Bogu całą chwałę, honor i uwielbienie. Pytamy o te rzeczy w potężnym, niezrównanym imieniu Jezusa Chrystusa. Amen i amen, umiłowani Boga. Gdy dochodzimy do końca tego czasu modlitwy, pamiętaj, że Bóg, którego wzywaliśmy, jest wierny i prawdziwy. Słowa, które wypowiedzieliśmy dzisiaj w wierze, nie spadły na głuche uszy.
Pan jest blisko wszystkich, którzy wzywają Go w prawdzie. On jest już. W grudniu przeprowadzę się w Twoim imieniu, przygotuję przełom, otwierają drzwi i dostosuję możliwości dla Twojego dobra i Jego chwały. To nie tylko kolejny miesiąc, jest to boski sezon odbudowy, radości i spełnienia. Niezależnie od tego, jakie wyzwania się przede wszystkim, wiedz, Bóg idzie przed Tobą. Jego ręka leży w Twoim życiu. Jego wiara otacza Cię jak tarczę, a Jego pokój strzeże Twojego serca i umysłu, gdy Mu ufasz. Zachęcam Was, abyście trzymali się obietnic Boga, pozostanie niezłomnym w wierze i oczekiwanie, że cuda w tej modlitwie rozpoczną grudzień wypełniony dobrocią Bożą. Jego plany są dobre. W tym roku pobłogosławił. Kiedy wychodzimy, niech łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa, miłość Boga i społeczność Ducha Świętego będą z wami teraz i na zawsze. Bądź błogosławiony, bądź zachęcony i odważnie przejdź do pełni tego, co Bóg dla ciebie przygotował. Do następnego razu módlcie się, wierzcie i ufaj Jego niezawodnej miłości. Amen.